Się impreza May.
Moi lojalni słuchacze, nazywający się czasem szczotkogłowymi, choć nie mam pojęcia czemu, pamiętają zapewne ostrzeżenia, jakie wygłaszałem odnośnie iście orwellowskiego systemu monitoringu bezpieczeństwa, jaki instalowano w mieście. No więc system nie działa. Dlaczego? Bo ktoś poszedł po rozum do głowy i zrozumiał, że narusza on podstawowe prawa mieszkańców? Nie! Bo ci niekompetentni biurokraci stworzyli sieć, która pada częściej niż maratończyk z rozwiązanymi sznurówkami. Wzięli pieniądze z waszych podatków i je zmarnowali, jak zwykle zresztą.
Pan Lee jest pewnie w kuchni i szykuje się na przyjęcie.
Cześć, Peter.
Hej, Pete. Twoja ciotka pewnie jest z tyłu.
Dzięki.
Witnesses reported even more explosions and a barrage of gunfire coming from inside the building.
Hej, Peter.
After Spider-Man
Tak, tylko wpadłem.
Hej, Martin, już jestem, przepraszam.
Przyszedłeś w porę. Odwróć jej uwagę, a my wszystko przygotujemy.
Jasne. O, moja ulubiona ciocia.
Peter, jak miło cię widzieć.
Pomóc czymś?
Tak, w sumie. O, mam kilka ciężkich pudeł.
Nie, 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 to znaczy jeszcze nie teraz. To znaczy, bo chciałem tylko z tobą porozmawiać.
Okej. Dobrze. Peter, masz jakiś kłopot? Chcesz pieniędzy?
Nie, nie, to znaczy trochę zalegam z czynszem, ale nie, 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 nie trzeba, jest okej.
Masz problemy sercowe, co?
Co? <laughs> Nie, no coś ty.
Chciałabym, żeby ci się jeszcze ułożyło z MJ. To świetna dziewczyna.
To prawda, ale...
Wasze dzieci byłyby naprawdę śliczne.
Wow!
Peter, co się dzieje? No mów, nie wstydź się.
Te ostatnie lata pomagałaś mi w koledżu i pracowałaś tutaj, poświęcając tak wiele czasu i nie chciałaś nic w zamian. Na świecie powinno być więcej takich ludzi.
Ma rację. Przyszłaś do nas 5 lat temu, mówiąc, że inspiruje cię moja misja niesienia pomocy. Teraz to ty inspirujesz mnie. Dziękuję, May, za wszystko. Za wiele kolejnych lat pracy.
Dzięki, że pan to zorganizował.
Chciałbym móc zrobić coś więcej.
No, jak to mówi ciocia, pomagając komuś.
Pomagasz wszystkim. Ta, może wyślemy May do ratusza, niech zbeszta burmistrza.
O, muszę lecieć. Jeszcze raz dziękuję za wszystko. To naprawdę wiele znaczy. Wiadomość od Yuri. Odsłucham na zewnątrz.
Leading up to the capture of New York City crime overlord.
Czołem, ludziska. Jak idzie gra?
A jak ci się wydaje? Wygrywam.
Facet ma demencję starczą, Pete. Nie ma ze mną.
The city's very own Spider-Man appeared.
A pies?